Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Dotarł do nas dysk Kingstona SSD Now V300, dysk o pojemności 120 GB. Dysk ten cechuje się naprawdę bardzo fajną ceną, około 228 zł akurat ta sztuka kosztowała, trzyletnią gwarancją, około 10-krotnie szybszym stosunkiem do dysku twardego 7200 obrotów. Jest po prostu szybszy, szybciej reaguje na wszelkie reakcje nasze w komputerze. Wysoka jakość, urządzenie wyposażono w bardzo dobry kontroler LSI SandForce o parametrach dostosowanych do potrzeb firmy Kingston, tak się chwali producent. Rzeczywiście z tym kontrolerem nie ma żadnych problemów, wszystko działa tak jak trzeba i tak samo w standardzie SATA 3, SATA 2 i w niektórych komputerach, czy nawet i w większości komputerów SATA 1 też ten dysk bez problemu jest wykrywany, jednakże nie jest to stuprocentowe. W niektórych komputerach SATA 1 może być on niewykrywalny. Zresztą informacje na samym pudełku tutaj na dole mamy, że ten 2,5 calowy dysk SATA w wersji trzeciej 6 gigabitów na sekundę transferu jest kompatybilny z SATA wersją drugą 3 gigabity na sekundę transferu. Tak więc z jedynką może być gdzieniegdzie problem, ale myślę, że większość komputerów nie będzie miało z tym problemów i wielu to może potwierdzić. Tak jak mówiłem, albo i jeszcze nie, trzyletnia gwarancja to jest duża zaleta tych dysków Kingstona. Ja nie spotkałem się jeszcze z uszkodzoną <clears throat> wersją czy przypadkiem tych dysków w czasie trwania gwarancji. Też nie słyszałem jakoś szczególnie o jakichś problemach pogwarancyjnych. Dysk ten cechuje się dużą niezawodnością ze względu na brak ruchomych części. Dyski półprzewodnikowe, są mniej podatne na awarie niż standardowe dyski twarde. I tutaj jest to istotne, mając laptopa, netbooka czy też komputer stacjonarny, wielokrotnie zdarzają się przypadki, że na przykład spadnie nam laptop, no może nie wielokrotnie, ale w stosunku do, można powiedzieć, do większej grupy ludzi, spadnie nam laptop, ktoś uderzy, pies wskoczy na niego, kot, no nie wiem, cokolwiek się stanie, coś zatrzęsie się, na przykład mamy w torbie laptopa, w plecaku i na przykład uderzymy przypadkiem o podłogę, czy nawet nie przypadkiem, co jeszcze, komputer stacjonarny, dziecko nam gra w piłkę, kopnie piłką w komputer i potem zaczynają się problemy z bad sektorami i innymi na dysku twardym. Tutaj w dyskach SSD tego problemu nigdy mieć nie będziemy. Te dyski są odporne na wstrząsy i tak naprawdę może laptop nam upaść i tutaj się po prostu nic nie stanie, ponieważ ruchomych elementów tutaj w środku nie ma. Prędzej się uszkodzi obudowa i ewentualnie inne elementy. Dysk raczej w tej konstrukcji, mimo że lekkiej, To jest bardzo wytrzymały i bez problemu sprawdzi się przez 3 lata, a nawet i znacznie więcej w naszym komputerze stacjonarnym, laptopie, netbooku, wszędzie tam, gdzie dysk obecnie mamy w postaci dysku talerzowego, czyli HDD. Ok, to co istotne, jeżeli chodzi o te dyski. Dyski SSD to tak naprawdę następny etap ewolucji pamięci masowej dla komputerów. Są szybsze, są cichsze, produkują mniej ciepła niż tradycyjne dyski twarde i to jest istotne szczególnie w laptopach, gdzie wydzielanie ciepła powoduje zwiększone obroty wentylatora, czyli inaczej mówiąc podwyższone zużycie baterii. Dzięki brakowi ruchomych części dyski SSD są także i trwalsze, bardziej niezawodne niż dyski twarde, to o czym wcześniej mówiłem. Teraz to, co jest ważne, dzięki dyskom SSD, czy to firmy Kingston, czy też innych firm, komputer szybciej reaguje, a więc szybciej się uruchamia, skraca się czas ładowania aplikacji, komputer szybciej się wyłącza. Te dyski są dostępne tak naprawdę dla każdego z nas. Ceny są już coraz bardziej dostępne, nie są to jakieś ogromne ceny. Za ten dysk około 120 GB musimy zapłacić około 228 zł. Ta cena już jest coraz bardziej akceptowalna do przyjęcia, że tak powiem, dla normalnego Kowalskiego. Dla osób, które traktują pracę na komputerze biznesowo, czyli zarabiają na tym albo grają w gry i wymagają najwyższej wydajności, dyski SSD już są, że tak powiem, codziennością. Wielu graczy, wielu biznesmenów posiadających, czy bizneswoman oczywiście, posiadających swoje laptopy i którym zależy w podróży, by bateria jak najdłużej trzymała, wymieniają po prostu dyski HDD na SSD, ewentualnie kupują laptopy już z dyskami SSD albo można powiedzieć równoległymi eMMC, też dyskami półprzewodnikowymi o na przykład pojemności 32-64 GB. W ten sposób mają uruchamianie systemu od zera w ciągu około 10, 8 czy tam nawet i 12 sekund załatwione. W przypadku dysków twardych, gdzie zainstalujemy antywirusa i tak dalej, no to już mamy tutaj zwykle około minuty albo i nawet kilku minut, dochodząc nawet do i kilkunastu minut po jakimś czasie użytkowania. Przy dyskach SSD najczęściej mamy sytuację taką, że nawet po pół roku użytkowania, instalacji antywirusa, programów i tak dalej, włączając komputer, czy to stacjonarny, czy to laptop, pamiętajmy, że ten sam dysk możemy włożyć do każdego z tych urządzeń. System włącza się w około 10, maksymalnie, nie wiem, 15 do 20 sekund i wszystko się włącza. Już mamy gotowy komputer do pracy. Nie musimy czekać, aż się jeszcze coś załaduje, jeszcze coś, jeszcze coś. Naprawdę dyski SSD tutaj odgrywają ogromną rolę w powiększaniu wydajności pracy ludzi na komputerach stacjonarnych, laptopach, netbookach, nawet i na dosyć starych konstrukcjach. Jeżeli mamy na przykład jakiegoś netbooka dwurdzeniowego 1,6 GHz, powiedzmy 2 GB czy 1 GB nawet RAMu, z dyskiem 5, powiedzmy 400 obrotów, 160 GB sprzed 4-5 lat, gdzie ten komputer chodzi, chodzi, ale nie jakoś specjalnie mocno, nawet gdy przywrócimy sobie tutaj system operacyjny i jeszcze powiedzmy wyczyścimy wentylator i układ chłodzenia, no to gwarantuję Wam, że nawet w takich starych konstrukcjach, gdzie jest SATA 2 na przykład interfejs, instalując taki dysk jak na przykład ten, skok wydajności pracy, szybkości działania takiego komputera, który można powiedzieć ma archaiczny procesor, ekonomiczny i tak dalej, będzie bardzo, bardzo duży. Wiele osób się zastanawia nad czymś takim, czy się to opłaca, czy też nie, czy kupować nowy laptop, czy też nie. Powiem tak, jeżeli parametry waszego na przykład komputera stacjonarnego, laptopa, netbooka w pełni Wam wystarczają, wkładając taki dysk zyskujecie bardzo wiele. Komputer będzie Wam chodził po prostu znacznie, znacznie szybciej. Może nie dziesięciokrotnie, nie zauważycie tego jakoś dziesięciokrotnie w codziennym użytkowaniu, ale będziecie po prostu widzieć, że włączając ten komputer, on już jest po 10-15 sekundach po prostu gotowy. Sama instalacja systemu Windows to jest naprawdę około 10 minut, 11 minut instalacji. Tutaj dysk po prostu zapyla, można powiedzieć w cudzysłowie, nawet i zapierdziela. Tak więc są ludzie, którzy oczywiście uwielbiają narzekać, hejtować produkty i oczywiście będą mówić wszystko, że ten jest kiepski, bo on ma 450 MB na sekundę, a na przykład jakaś droższa wersja dysku SSD, gdzie na przykład jest 540, 30 MB na sekundę zmierzone, działające, czy to w odczycie i oczywiście podobnie w zapisie, to są znacznie szybsze. Ja tego jakoś specjalnie nie potwierdzam. To jest niezauważalne dla normalnego użytkownika, nawet tego bardziej zaawansowanego. Tutaj sytuacja jest taka, że każdy dysk SSD, każdy nowy dysk SSD, nawet najtańszy, który jest sprzedawany, jest znacznie, znacznie szybszy od dysków HDD, znacznie też szybszy od dysków hybrydowych SSHD. Po prostu wszystkie operacje wykonywane na takich dyskach są znacznie, znacznie szybsze. Ten komputer po prostu szybko chodzi i nie jest to jakoś szczególnie zauważalne, jak kupicie dysk o 100 zł droższy, o tej samej pojemności, że będzie on rzeczywiście jakoś szybciej chodził. To już jest niezauważalne dla użytkownika, możecie mi wierzyć. Też miałem takie podejście, testowałem kilka dysków Kingstona, OCZ, a jeszcze jakieś tam inne, droższe, tańsze. One wszystkie sprawują się po prostu świetnie. Tak więc jeżeli chcecie do swojego stacjonarnego komputera, netbooka i tak dalej kupić sobie dysk SSD, nic nie stoi na przeszkodzie, po prostu to zróbcie. Są dwa istotne parametry, na które musicie zwrócić uwagę przy zakupie takiego dysku SSD? Po pierwsze, wysokość tego dysku. Wysokość, chodzi mi o tą grubość dysku. To jest bardzo istotne. Są dwie grubości, albo 7 mm, albo troszeczkę grubszy, można powiedzieć 9,5 mm. I teraz w sytuacji, gdy macie w laptopie dysk twardy, czy też w komputerze stacjonarnym problemu nie ma, bo tam miejsca jest po prostu bardzo dużo, ale jeżeli macie w laptopie, netbooku dysk 2,5 calowy o wysokości 7 mm, a kupilibyście 9,5, czyli grubszy, bo ten jest akurat 7, no to ten dysk się Wam po prostu nie zmieści. To znaczy zmieści się, ale nie będziecie w stanie obudowy zamknąć, czy też klapki spod spodu. Ona po prostu nie da się jej docisnąć, albo ewentualnie coś złamiecie. Tak więc bezpiecznie jest kupować dyski 7 mm, czyli te chudsze, a ewentualną jakąś różnicę w postaci jakiegoś luzu tego dysku uzupełnić jakimś kawałkiem gumki czy coś w tym stylu. Ale najlepiej po prostu ze własnego laptopa, netbooka wyciągnąć ten dysk, który macie obecnie, zmierzyć. Jeżeli będzie 7 mm, kupcie 7 mm. Jeżeli będzie 9,5, kupcie ten grubszy 9,5, wszystko będzie idealnie ze sobą współgrać. Teraz jeszcze kolejny bardzo istotny parametr przy zakupie, który musicie po prostu zwracać uwagę, jest to interfejs. Interfejs komunikacyjny SATA, czyli ten, który tutaj macie, jest Wam znany. Tutaj nie ma żadnych cudów, te same połączenia. Jednakże dyski już ewoluowały, to znaczy tu na przykład w tym dysku jest, tak jak tutaj na dole piszę, obsługa SATA wersji trzeciej, czyli 6 gigabitów na sekundę transferu. I jeszcze jest też informacja, że jest kompatybilny z wcześniejszą wersją drugą, czyli 3 gigabity na sekundę. Jest jeszcze SATA w wersji pierwszej, czyli ta pierwsza, która wychodziła, pierwszy serial ATA interfejs. Ten interfejs miał 1,5 gigabita na sekundę transferu. To i tak jest bardzo dużo, bardzo szybko w porównaniu do dysków talerzowych, które tak naprawdę też są na SATA, jednakże one nie są w stanie wykorzystać tego interfejsu, po prostu są fizycznie nie do wykorzystania, można tak powiedzieć. W związku z tym, jeżeli mamy na przykład starego jakiegoś bardzo laptopa, który działa, wszystko jest ok, jednakże chcemy zmienić dysk na SSD, czyli półprzewodnikowy, to musimy poszukać takiego dysku, który obsługuje na pewno SATA 1. Tutaj mamy co prawda SATA 3 i SATA 2 obsługę wstecznie. Z tego co wiem, Kingstony chyba wszystkie obsługują też SATA 1, chociaż nie ma tego na opakowaniu, w związku z tym lepiej znaleźć taki, który ma zapewnione na opakowaniu, to pisze w specyfikacji tego dysku, to po prostu jest, że ten dysk wspiera interfejs SATA 1, czyli wysokość oraz interfejs SATA musi się zgadzać. I teraz tak, są komentarze niektórych ludzi, którzy nie wiem skąd czerpią wiedzę. Ja z praktyki czerpię wiedzę oraz po prostu z wiedzy uzyskanej czy to w internecie, książkach, czy też specyfikacja sprzętu, a także z wykształcenia swojego. Dysk, jeżeli macie starszy sprzęt i chcecie zainwestować w nowy dysk, Czy to się opłaca? Wiele osób komentuje to w taki sposób, że to się nie opłaca, masz już stary komputer, niewiele zyskasz. To jest kompletna nieprawda. Mając nawet stary sprzęt z SATA 1, z SATA 2 interfejsem, czyli jakiś laptop 5-6-letni, kupując teraz taki dysk obsługujący oczywiście ten interfejs, czyli SATA na przykład 1 czy 2, skok nie będzie delikatny. W moim przekonaniu on będzie dwu-trzykrotny. Zauważycie szybkość samego systemu, instalację, działanie, uruchamianie. Zauważycie spadek zużycia energii, stan uśpienia, hibernacja. To wszystko będzie po prostu ekspresem się uruchamiało. Naprawdę zyskacie sporo czasu, sporo wygody, będziecie bardzo zadowoleni, a pieniądze wydane na dysk na pewno nie będą stracone. W związku z tym takim osobom radzę nie słuchać, nie czytać takich bredni, że to naprawdę jest niewielka różnica. Te osoby prawdopodobnie nie miały praktycznej styczności z takimi dyskami, albo jeżeli miały, to nie dokładnie z takim komputerem. Ja miałem okazję montować tego typu dysk do Asusa Eee PC 1000H. Jest to 6-letni laptop z 1,6 GHz procesorem dwurdzeniowym, 1 GB RAMu, z Windowsem XP. Powiem Wam szczerze, na dysku HDD chodzi to jako tako. Jak zainstalujemy jeszcze tam jakiegoś antywirusa, podłączymy się do internetu, to chodzi to tak mizernie. Wymieniając dysk na SSD, instalując ten sam system, te same sterowniki, te same oprogramowanie, ten laptopek mały, ten netbook, przepraszam, zapyla. Zapylał, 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 jeszcze raz zapylał. Użytkownik takiego laptopa na pewno jest, byłby i będzie zadowolony. A jeżeli nie chce inwestować, to ta inwestycja w sam ten dysk nie jest stratna, ponieważ taki dysk, nawet jeżeli byśmy wymieniali laptopa na inny, w większości wszystkie, które są sprzedawane w cenach powiedzmy niewysokich, one mają dyski HDD, więc nawet jeżeli zdecydowalibyśmy się kiedyś jednak ten stary laptop już nie używać, to możemy wyciągnąć zawsze dysk i wsadzić go na przykład do komputera stacjonarnego, do laptopa, odsprzedać. To jest chodliwy towar. Niewiele stracimy, a zawsze możemy wykorzystać. To nie jest tak jak pamięć na przykład RAM danego typu w starych laptopach, już nie możemy jej wykorzystać w nowych. To nie jest tak. Te dyski są w pełni uniwersalne i bardzo praktyczne. Myślę, że to by było na tyle. Czy warto płacić około 7-8 razy więcej za gigabajt w stosunku do dysków talerzowych? I teraz tak, jeżeli komuś zależy tylko i wyłącznie na dobrej obsłudze systemu, działaniu i tak dalej, gier i dużej pojemności dysku twardego, mówimy teraz na przykład o laptopie, to oczywiście dysk HDD będzie tutaj znacznie tańszym rozwiązaniem. Tutaj na przykład 220-230 zł płacimy za 120 GB, w tej samej cenie kupimy dysk około 1 terabajta, czyli gdzieś tam 7 razy około więcej, czy 8 razy więcej pojemności. Jednakże znam wielu ludzi, którzy posiadając dyski 1 terabajt, 1,5, 2 terabajty, wykorzystują może 10% tego dysku tak naprawdę, szczycą się tym, że mają ogromny dysk, Ale tak naprawdę w ogóle tego nie wykorzystują. Jeżeli te osoby miałyby dysk na przykład taki 120 czy nie wiem 240, te osoby byłyby znacznie bardziej zadowolone ze swoich sprzętów komputerowych. Zapewniam Was, wszystko po prostu uruchamiałoby się błyskawicznie, a ta pojemność pozornie nieduża byłaby wystarczająca. Ok, przejdźmy jeszcze do komputerów stacjonarnych. Jeżeli ktoś ma w chwili obecnej komputer stacjonarny do gier, gra, czy to jakiś jest też grafik komputerowy, czy to jest jakiś, nie wiem, projektant i tak dalej, pracujący obecnie na bardzo fajnym sprzęcie komputerowym z dyskiem HDD 7200 obrotów, czy 7800, czy nawet i 10 000 obrotów, są różne dyski. Ten człowiek może być zadowolony, tak. Jednak jestem w 100% przekonany, że taka osobistość jak właśnie na przykład gracz, w sumie ktokolwiek, wymieniając ten dysk, który mają obecnie, czy nawet robiąc z niego dysk zapasowy pamięci masowej, a ten stawiając jako dysk systemowy, dysk, na którym instalują swoje programy, jakieś Photoshopy, takie, śmaki i tak dalej, swoje gry, jakieś Diablo, inne cuda, na tym dysku, gdy będzie system operacyjny i zainstalowane oprogramowanie, sami zobaczycie, że wszystko po prostu znacznie szybciej się ładuje, obciążenie procesora spada, wydajność wzrasta i nagle już sobie mówicie, że już nigdy więcej dysku HDD jako dysk systemowy nie chcecie. Skąd biorę te swoje teorie? Ano tylko i wyłącznie z praktyki. Kilkukrotnie doradziłem taką operację, kilkukrotnie są to osoby, które grają w gry. Te osoby już po miesiącach, czy nawet już ostatnio po pół roku stwierdziły, że nigdy więcej dysku HDD jako dysk systemowy. Nawet po pół roku włączając przy mnie komputer zainstalowanym antywirusem, jakimiś programami, już obsłudze przez pół roku tego komputera, ten sam komputer, który uruchamiał się około minuty, dwóch, trzech i tak dalej, z dyskiem SSD uruchamia się około, nie wiem, 11 do 13 sekund. Liczyłem sobie, że tak powiem, w głowie, więc powiedzmy nawet niech to jest 15 sekund, gdzie pulpit był załadowany, antywirus się już uruchomił. Tak więc to jest dla mnie bardzo, bardzo duży skok, że tak powiem, wydajności i każdy to widzi, kto ma styczność z takim dyskiem. Dobra, myślę, że się nagadałem, wybaczcie, że tak długo, ja już taki jestem trochę emocjonalny. Takie dyski występują tylko i wyłącznie z tego co wiem jako 2,5 calowe dyski. Więc jeżeli w komputerze stacjonarnym mamy 3,5 calowy dysk, to nie ma żadnej przeszkody, żeby ten dysk zamontować w dowolnym miejscu, w dowolny sposób, można powiedzieć. Nawet mocując na przykład tylko na jednej śrubce tu z boku, czy na dwóch z boku. Ten dysk może być w dowolnej płaszczyźnie, nie musi być poziomo, nie musi być pionowo, może być bokiem, tak, śmak, owak. Tutaj nie ma talerzy żadnych, tak więc bez problemu możecie zainstalować gdzie Wam pasuje, jak sobie chcecie ten dysk. Najlepiej jak najdalej od źródeł ciepła, czyli nie na przykład na zasilaczu. Co jeszcze? Te dyski występują W różnych pojemnościach. Najmniejsza pojemność, z tego co pamiętam, to jest 60 GB, potem następna 128, 240, wielokrotność 480 GB i więcej. Dysk taki kupujemy pod swoje tak naprawdę prawdziwe zapotrzebowanie. Jeżeli mamy w chwili obecnej na przykład w komputerze, w laptopie, w netbooku dysk 160 GB, widzimy, że jest bardzo dużo wolnego miejsca, jeszcze nie wykorzystujemy go i tak dalej. Nie ma sensu kupować większego dysku niż 120, mimo że tam mieliśmy 160, bo prawdopodobnie nie wykorzystujemy nawet 80-70% tego, co tam mamy, a jeżeli mamy, to warto się przyjrzeć, czy po prostu nie mamy tam śmieci. Wielu z nas użytkuje internet, użytkuje jakąś daną lub jakieś dane aplikacje, a reszta to są po prostu śmieci, gdzieś tam jakieś filmy zebrane od kogoś, jakieś MP3 i tak naprawdę albo tego w ogóle już nie używamy, zajmuje na miejsce, albo co nam szkodzi i potem myślimy, no skoro teraz 500 GB na dysku mam zawalone, to przynajmniej 500 potrzebuję. Nie. W większości tak nie jest. Jestem przekonany, że większość osób pracujących na laptopach taka 120 w pełni by wystarczyła, no może 240, jak już ktoś naprawdę potrzebuje dużo miejsca i to będzie w pełni wystarczające. A ewentualne trzymanie jakichś filmów, nie wiem, obrazów, jakichś zdjęć, muzyki i tak dalej, to możemy trzymać czy to na pendrive'ie, czy na przykład na jakimś dysku zewnętrznym. To jest taka moja propozycja dla wszystkich, którzy chcą dbać też dodatkowo o bezpieczeństwo. Trzeba zawsze pamiętać o tym, żeby robić kopie zapasowych istotnych swoich jakichś plików, programów, swoich jakichś, nie wiem, zdjęć i tak dalej, dokumentów ofisowych, czyli z pakietu biurowego, na osobnym, fizycznie niepodłączonym dysku. Jak często teraz zauważyć możecie, poczytać w internecie, dopadają ludzi różnego rodzaju programy szyfrujące, złośliwe, gdzie wymagają na przykład zapłacenia 1000 zł, czy tam, nie wiem, 300 dolarów i jeszcze inne różne za to, żeby przesłać program i klucz deszyfrujący. Takie oprogramowania najczęściej powodują spore zniszczenia i niektórzy decydują się po prostu zapłacić, a mogli wcześniej raz na jakiś czas sobie tworzyć kopie zapasowe swoich plików, na przykład na dysku zewnętrznym. Problemu by nie było, bez problemu by uzyskali. Wiele osób to kompletnie olewa, jak to się mówi, twardziele nie robią backupów, a potem płaczą jak dzieci. Dobra, to by było na tyle. Sorry, że tak długo o dyskach SSD. Czy warto zainwestować w taki dysk? Tak. Wszystkim zalecam instalację do swoich komputerów stacjonarnych, konsol, do swoich netbooków, notebooków, tych starszych, tych bardzo starych. Ważne, że z interfejsem SATA. Najlepiej jakby to było minimum 2, wtedy chyba wszystkie dyski obecnie na dysku obsługują trójkę i dwójkę SATA. Ale jeżeli mamy jedynkę jeszcze starszy, no to po prostu poszukajmy dysku SSD wspierającego SSD, znaczy SATA 1. Każdemu zalecam, skok wydajności jest naprawdę bardzo duży. Czy to jest gracz, czy to jest użytkownik, tak jak mówiłem, biznesowy, podróżujący, który potrzebuje wydajności, mniejszego zużycia energii, bezpieczeństwa, czyli właśnie odporności na upadek i tak dalej, wybieramy dysk SSD, stracimy parę złotych na taki dysk, ale zyskamy naprawdę bardzo dużo. Ciężko to opisać, po prostu to albo zobaczycie w naszych testach, które zaraz będę przeprowadzał, albo po prostu musicie zaufać, że rzeczywiście ta technologia Solid-state Drive, niektórzy nawet disk mówią, jest naprawdę bardzo, bardzo wydajna. Ok, z mojej strony to tyle. Ja Was zachęcam do zainteresowania się technologią SSD. Nie mówię, że to musi być Kingston, nie mówię, że to musi być dokładnie ten dysk. Mówię, że te dyski są bardzo wydajne i zachęcam Was wszystkich do zainteresowania się tym i wymianą swoich dysków HDD na SSD, a jeżeli to są komputery stacjonarne, to kupniem takiego dysku SSD na przykład jako dysk systemowy, na którym wszystko instalujemy, a dysk HDD, czyli ten, który obecnie użytkujemy, podłączamy sobie jako drugi dysk i on jest po prostu jako dysk zapasowy, na którym trzymamy swoje wszystkie inne pliki. No dobra, to by było, myślę, na tyle. Omówienie technologii SSD mamy tutaj załatwione, jej zalety, wady. Wadą to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie cena, bo innych wad tutaj nie ma, jeżeli chodzi o tą technologię. Tylko i wyłącznie cena. To było na tyle. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Wasza subskrypcja mi pomaga, a dzięki temu inni, którym możecie to ewentualnie taki na przykład jak ten film udostępnić, skorzystają, bo też się czegoś może dowiedzą, może już wiedzą, może się dowiedzą. Nieistotne. Będę przeprowadzał różne testy z tym dyskiem, tak więc zachęcam Was do subskrypcji kanału i obserwowania moich filmów. Trzymajcie się, pozdrawiam.